Szóstego grudnia w Chicago twoja trzecia walka z Giacobbe Fragomenim. Zaczęłaś już sparingi?
Zacząłem sparingi. E, zaczęliśmy, można powiedzieć, jak to się nazywa, operacja, operacja Fragomeni. Zaczęliśmy, no. Dokładnie, numer trzy.
Tak zastanawiam się, bo wszyscy w Polsce zakładamy, że wygrasz z nim lekko, łatwo i przyjemnie, a zapominamy chyba, że on przegrał tylko z Hejem, z R D-em, walkę, którą można było mu dać, i z tobą.
Moim zdaniem, którą wygrał. Którą wygrał, jak najbardziej. No, jest to zawodnik, który na pewno nie odpuszcza, który na pewno daje siebie wszystko, który na pewno yy, na pewno yy, pokazuje ząb w walce i na pewno jest to zawodnik, który boksuje do ostatniej, można powiedzieć, kropli krwi. O tak bym <laughs> powiedział. Yy, w skrócie, z tego względu, że yy, tak mieliśmy w pierwszej walce, widzieliśmy, nie odpuszczał, chociaż yy, można powiedzieć, że zbierał naprawdę ciężkie ciosy, a, a jednak stał. Yy, druga walka, no dopóki do tego drugiego upadku można powiedzieć, bo najpierw upadł w szóstej, później w siódmej przeboksował i w ósmej się walka skończyła. To tam już sam zrezygnował nawet, widziałem kiwnięcie głowy i sam zrezygnował i odpuścił, ale jest to zawodnik, który na pewno wyjdzie do tej walki i będzie chciał wygrać, no bo ma swoją ostatnią szansę.
Mhm. A to jest taka walka, w której ty masz więcej do stracenia niż do zyskania?
No chyba raczej tak.
Mhm.
Chyba raczej tak. No to nie ma, nie ma żadnej klauzury rewanżu z, z nimi, jak nie daj Boże, tfu, <laughs> prawda? Odpukać przegrałbym, więc musiałbym się znów później do, tam człapać mocno do, do tego pie- pierwszego miejsca, żeby zaboksować, ale nie biorę w ogóle sobie tego do głowy. Wiadomo, że będzie ciężko, ale muszę z tej walki wyjść zwycięsko.
Mhm. No i chyba też pozytywnym faktem jest to, że w końcu nie czekasz rok na kolejną walkę, tylko sześć miesięcy, czyli jest okej.
Dokładnie, jak najbardziej.
Mhm. Myślisz choć trochę już o być może lutowej walce z Albertem?
Bardzo bym chciał, powtarzam, bardzo bym chciał, bardzo fajnie by było zaboksować, fajnie by było yy, spróbować się i yy, no i pokazać publiczności fajny boks w końcu, tak? Jakby też można powiedzieć tutaj w Polsce, no nie tylko boksować gdzieś tam na wyjazdach, yy, latać dalej bliżej, tylko zaboksować w Polsce na moim zdaniem bardzo fajnej imprezie, która, która będzie miejsce, tak? Która będzie miała miejsce, no. Yy, Polacy z Polakami boksują, trochę dziwna formuła, ale no cóż, no.
Mhm. No niektórzy twierdzą, że nie ma miejsca na tej samej gali finansowo. Nie ma możliwości, aby zrobić twoją walkę z Albertem i Artura z Zimnochem. Tak zapytam przewrotnie, wiem, że chciałbyś zaboksować, pieniądze i tak dalej. Czy nie chciałbyś ustąpić miejsca Arturowi, aby w końcu wyjaśnił to, co ma wyjaśnić z Zimnochem?
Znaczy, <laughs> ja tego nie uznaję, ja tego nie uznaję, że to mają sobie coś do wyjaśnienia. Po prostu Artur, yy, ja do Krzyśka nic nie mam. Yy, Mam do niego normalne, że tak powiem, podejście tak i do innych zawodników. E, Wiadomo, że Artur jest u nas w teamie cały, można powiedzieć, na, nasz team to jest jak jedna wielka rodzina, więc troszeczkę inaczej, inne mam podejście psychiczne. Myślę, że tutaj z sympatią do Krzyśka, ale walka nie będzie długo trwała. No, jestem jak najbardziej za Arturem. No, to, co widzę, co Artur robi na sparingach, na, na worku, to, co jak boksuje, to, co jak podchodzi do tego, jest to na pewno pełny profesjonalizm, a nie zabawa, że tak powiem, w klocki Lego, tak? Gdzie, gdzie wchodzimy i po prostu boksujemy. Widzę, jak ci partnerzy po prostu obrywa, obrywają, yy, mają jakieś takie... Yy, wchodząc do pierwszego sparingu jest ok, ale potem, kiedy pojawiają się na drugim i trzecim, jednak jest pewna obawa, strach i, i te ciosy gdzieś tam bolą, tak? Jest takim, Artur jest zawodnikiem takim, który pokazuje w walce, kto tu rządzi, więc myślę, że tam nie będzie walka trwała. No, maksymalnie myślę, że jeśli będzie to walka dwunastorundowa, to nie potrwa połowę pojedynku.
Mhm. Tak, ale pytałem o to, czy...
Czy, czy ja wiem, czy... No tak, właśnie chciałem dojść do tego pytania, <laughs> zamieszałem się. Ale czy dać? Pewnie, śmiało, proszę bardzo. Jeśli, jeśli jest taka potrzeba i, mhm. i ludzie czują taką potrzebę i chęć, to jak najbardziej proszę bardzo.
Okej. Czyli miło z twojej strony. Ale wracając do Fragomeniego, yy, zacząłeś sparingi. Czy to będą sparring partnerzy jacyś ściągani zza oceanu, jacyś znani? Czy ty znasz Fragomeniego na tyle, że generalnie musisz sobie przypomnieć te akcje, które stos- były ćwiczone przed pierwszymi dwoma walkami?
Wiesz co, nie, gdzieś tam w głowie mam, zakod- może nie zakodowane, ale gdzieś tam w głowie mam pewien plan już, można powiedzieć, tych boksów i tego, tego działania w ringu, tak? Wiadomo, że jest to zawodnik, który idzie do przodu za podwójne gardy, stara się gdzieś tam przebić tymi ciosami swoimi, kłaść się nawet, bym powiedział, czy z lewym, czy z prawym sięgać yy, i, i być nieprzyjemnym zawodnikiem też do boksowania, więc yy, tutaj będę starał się boksować na pewno lewą ręką, to musi być podstawa. Boksowanie długim, lewym, prostym, nie dać mu, nie, nie dać mu dojść, rozwinąć się, rozwinąć skrzydeł, które mu pozwolą później, można powiedzieć, zazębić się i krok po kroku rozpędzać się, tak jak można powiedzieć lokomotywa taka, co, coraz bardziej, coraz y, szybciej i coraz mocniej, więc y, muszę to non-stop w nim stopować, a przy nadarzającej się okazji zakończyć walkę przed czasem. No oczywiście nie biorę tego pod uwagę, że od razu skończę walkę przed czasem, ale trzeba wyboksować sobie, można powiedzieć, sukces.
Mhm. Po dwóch walkach znacie się dobrze, ty znasz jego dobrze, on zna ciebie dobrze. Czy on może być twoim zdaniem jeszcze lepszy niż w dwóch pierwszych walkach, czy jednak ten wiek ro- będzie robił swoje?
No mieliśmy wielu zawodników, którzy boksują, yy, yy, którzy boksują powyżej czterdziestego roku życia nawet, tak? No już nie wspomnę o Kliczce, <laughs> który dzierży pas W B C.
kategorii ciężkiej. Nie wspomnę o Hopkinsie, nie wspomnę o Holyfieldzie, który jeszcze gdzieś tam boksował w wieku czterdziestu chyba czterech czy pięciu lat, George'u Foremanie, o wielu innych zawodników, którzy naprawdę, no tak naprawdę nie powinni boksować, a boksują jednak, prawda? Wydaje mi się, że wszystko zależy od tego, jak się prowadzimy, jak, jak żyjemy, jak funkcjonujemy i wtedy możemy swoją, można powiedzieć, karierę wydłużyć.
Mhm. Powiedziałeś, że operacja Fragomeni jest rozpoczęta. Jedziecie do Wisły, czy cały czas będzie, będziecie trenować w Warszawie?
Nie, jedziemy do Wisły na osiem dni, dosłownie osiem dni. Będziemy tam, żeby totalnie się, można powiedzieć, wyresetować, wyciszyć, odizolować się od tych spraw, które tutaj w Warszawie non-stop gdzieś tam mnie dopadają i skoncentrować się na tym, co jest najważniejsze.
Mhm. Na ile przed walką do Stanów lecicie?
dwudziestego szóstego chyba wylatujemy, jeśli się nie mylę. Więc dziesięć dni, tak? dziesięć dni, jeśli się nie mylę.
Jak ten proces aklimatyzacji u ciebie przebiega? Bo ty, ty co jakiś czas tam sobie do Stanów na wycieczki latasz.
Dosyć. Dokładnie, co jakiś czas, ale jest to dosyć, no wiadomo, jak latam tylko żeby poszwędać się, coś kupić i fajnie jakoś spędzić czas, jest to zupełnie inaczej czas mierzony, można powiedzieć, ja tego nie odczuwam tak naprawdę. A kiedy jedę do wa- na walkę, gdzie jestem w, w trybie sportowym, to wolę jednak wylecieć sporo wcześniej, tak? Polecieliśmy na przykład te dziesięć dni czy jedenaście dni do Australii, chociaż wiadomo, że tam jest zupełnie w inną stronę, też ciężko było. Tutaj też wolimy wcześniej jechać. Wiadomo, no tydzień czasu moim zdaniem jest za mało, ten osiem, dziewięć, dziesięć dni będzie super.